Cześć wszystkim. To jeszcze nie jest kolejne rozpoczęcie sezonu, ale teraz mamy jednak do czynienia z, z bardzo silnym, silną burzą śnieżną, prawdopodobnie nawet też z wyładowaniami, być może doziemnymi, ale na razie to błyskawice póki są. Tutaj dokładnie to jeszcze nie jest pierwsza burza, ale naprawdę to jest silne monstrum. Dokładnie pierwszą taką burzę w życiu mam sfilmowaną. Właśnie widać, co tutaj się dzieje, jakie smugi śnieżne lecą właśnie grubego śniegu. Grysiku nawet tak samo, takiego gradziku. Nic kompletnie nie widać, jak tutaj możecie zobaczyć. Nic, a nic nie widać. Jakby bliżej mogli tam zobaczyć, tam bokiem, to teraz byście zobaczyli. Przedtem były dwa wyładowania, ale nie zdążyłem wtedy, zanim rozpocząłem filmowanie, je sfilmować. Niestety, ale już za późno było. Ale może jakieś jeszcze wyładowanie będzie, bo to akurat mocne błyski były. Musiało gdzieś blisko walnąć, pewnie w tamte kominy, tamtej kopalni przed Szopienicami musiało walnąć. Ale to była na razie jakaś taka jakby błyskawica, bo nic dokładnie nie było widać, bo wszystko siwo było zasłonięte. Widać tutaj zawirowania opadu. Idzie bardzo gęsty opad, przez to mówili, że zapowiadali z, z nadchodzącej tam od północy huragany, więc to są teraz właśnie pierwsze efekty dopiero nadchodzącej strefy, ale to są jedne z tych komórek. Huragan to będzie dopiero coś groźniejszego. Tutaj na razie tylko mamy opad z burzy śnieżnej. Tutaj widać jeszcze bardziej się gęsto zrobiło, nic nie widać. Nie wiem nawet po co latarnię zaświeci, jak tutaj może coś widać. Oh my fucking god. Ja nie mogę. Dobrze, tylko krótkie będzie, bo to szybko przechodzi. Silnie wieje, ale nie wiadomo, jak długo będzie trwało. Jak widać, są wysokie drzewa. To nie wiadomo, czy jakieś ładowanie w drzewa nie może uderzyć. Ta komórka musiała być wysoka. Przedtem jeszcze tam, zanim przychodziło, miało chmurę szelfową z podstawy dolnej chmury. Była naprawdę silny front opadu, który przychodził. Hardkorowej ściany śniegu też z grysikiem. I oto właśnie to jest to. I silnego wiatru, co tutaj teraz mamy. Silna zamieć zawieja jest dokładnie. Takiego zimowego szkwału Dambersu z onflowem.
Dokładnie to jest... O! O! Było, było błysk, ale gdzieś za nami. Próbowałem otworzyć okno, żeby było słychać grzmot, ale to gdzieś daleko było, daleko, więc nie usłyszymy, ale będzie może kolejna szansa jeszcze, bo to jeszcze ciągle trwa, idzie chyba kolejna fala opadu. To jest dopiero środek burzy, jesteśmy dopiero w początku środka burzy śnieżnej. Więc jeszcze jakieś władowania mogą być. To było już trzecie władowanie, które zauważyłem, ale takie chyba niewyraźne, ale mogło się coś załapać. Tą kamerkę trochę tak skrzywię wyżej, tam do tam krawędzi okna, żeby było bardziej widać te władowania. Jeszcze. No, a teraz będzie bardziej widać te władowania. Miejmy nadzieję. Widać świst, słychać świst tego wiatru, że wiatr świszczy. Gwizdanie wiatru. Ale takie trochę bardziej niższego dźwięku. No, szanse są trochę nawet większe, bo tam są dwa kominy kopalni, więc tam mogą być też władowania. O ile może rzadziej, rzadko się, że tam uderzy piorun. Najbardziej nic nie widać od tamtej wschodniej strony. Nie mogę pozwolić, żeby grysik nam tutaj wleciał, to trochę zamknę. Ale zostawiłem otwarte, dlatego w razie czego jakby było jakieś kolejne władowanie i później grzmot. Nie przestaje padać, to jeszcze będzie chyba trwało bardzo długo. Jeszcze nawet nie ma tylnej części komórki, tylnej strony. Tylko ciągle jesteśmy w środku. To jest chyba najsilniejszy rdzeń, który się pewnie musiał rozciągać aż na wschód. Tam był jeszcze silniejszy rdzeń. Na tym drapaku. Niestety żadnego kartonu w ogóle tutaj nie ma. Chociaż nie zauważyłem na... Musiałbym teraz zapamiętać, na szafie są kartony. To akurat, kurczę, byłem ślepy, że nie zauważyłem tych kartonów. A nie zamiast drapaka mogłem tutaj postawić kartony.
Wystarczyłyby chyba tylko trzy niż cztery, bo to już by za wysoko było. Musiało być w moim wzroście. Ta kamerka wtedy tutaj wstać na kartonie. Z trzech kartonów tutaj może jeszcze będzie coś. Idzie chyba kolejna fala. Coś czuję. Tak, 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 idzie. Idzie jeszcze kolejna fala, trochę słabsza. Żeby ci ludzie co na przystanku stoją tam się byli bezpieczni, żeby tam jakieś ładowanie nie doszło. Zobaczcie, dopiero styczeń, jeszcze nawet ferii nie ma, a coś takiego mam. Żeby była jeszcze jedna taka burza śnieżna. Przedtem takiej silnej burzy śnieżnej nie było, tylko było tak słabo śnieg padał. Zresztą mi się nie zdawało, że słyszałem grzmoty, tylko nieraz miałem takie, jakby można powiedzieć, chyba taki czas, że miałem zdawania, że słyszę grzmot, ale to na, naprawdę to gdzieś u sąsiadów albo, albo gdzieś na dworze coś jakiś z czegoś tam, może jakaś śmieciarka mogła być, albo coś innego, może tam coś tam robi, jakieś prace. Ale teraz to, to, to już było naprawdę. No i co? To już wszystko? Bym musiał przejść na inną stronę. Tego władowania nie idzie jeszcze fala. Idzie, idzie, idzie. No teraz może się od południowej strony błyskać. Musiał teraz tak zrobić, żeby to się... Ten... Tam od gdzieś zachodniej strony teraz.
Trzecie władowanie było, może i czwarte było też, ale może i piąte będzie. Ja się zdarzało, że było pięć władowań. To kiedyś jak na Kłodnickiej mieszkałem, mieszkałem jeszcze, to też była, ale jeszcze groźniejsza burza śnieżna. Mocniejsza o wiele. I było o wiele więcej wtedy wyładowań, bo taka chmura szelfowa szła wtedy ładne tak gru-, grubej warstwy chmury. Po prostu, że szok. Przedtem jak to się dopiero zbliżało, to widziałem jako może takie zachmurzenie ciemnych chmur w ogóle takich i tam jakaś chmura stropowa jeszcze też.